Dzisiejsza pogoda, dzisiejszy dzień zapowiada się naprawdę ładny. Dzisiaj obudziliśmy się, patrzcie jak malowniczo. Te nisko wiszące chmury. Ostatnie spojrzenie na kemping. I zaraz będziemy ruszać przez tą bramę w stronę Gardy i Sirmione. Jeszcze raz, spędziliśmy tutaj dwie noce. Naprawdę warto. Jedziemy z naszego kempingu CamperStop Bed and Breakfast w stronę Gardy, ale nie najszybszą drogą, tylko wybraliśmy najbardziej malowniczą. Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Pozdrawiam z nad jeziora Garda. Dojechaliśmy w końcu naszym kamperem nad Gardę. Teraz idziemy na spacer, ale widoki są spektakularne. Jezioro Garda. Miejscowość Bardolino. Zjechaliśmy na sąsiednią ulicę z głównej, którą się jedzie. Bezpłatny parking, więc sobie idziemy na spokojnie i zwiedzamy. Dzisiejsza pogoda jest fenomenalna. Wczoraj lało, dlatego zostaliśmy jeden dzień dłużej na kempingu koło Trydentu i to się opłaciło, bo dzisiaj pogoda jest cudowna. Piękne widoki. Widać naprawdę daleko.
I jezioro Garda. Jezioro Garda, legendarne, sławne, mega popularne. Nie ma co się dziwić, naprawdę jest co oglądać. Jeżeli będziecie tu jechać, ja polecam ustawić nawigację tak, by jechać wzdłuż Gardy. Oczywiście tak jest dłużej, jakoś godzinę dłużej, ale uważam, że warto, bo te widoki są naprawdę przepiękne, więc jedziecie sobie spokojnie, 50 na godzinę i oglądacie. Kamperów we Włoszech nawet w połowie września zatrzęsienie. Co chwila jakieś jadą. Zaleta naszego kampervana: mieści się na standardowym miejscu parkingowym, bo często są takie znaki we Włoszech, jak się nie zmieścisz w wyznaczonych liniach, odholują cię kampery. No wiadomo, ze względu na swoją długość. W większości się nie mieszczą. My bez problemu każde miejsce parkingowe parkujemy i możemy sobie nawet na dziko spać. Miejscowość Bardolino polecam. Słuchajcie, super miejscówka, żeby się zatrzymać, pokąpać, coś zjeść. Więc jeżeli jesteście nad Gardą, szukacie dobrej miejscowości właśnie na odpoczynek, albo żeby tu przyjechać, tu też są kempingi. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra miejscowość, bo po pierwsze wszędzie da się kąpać, prawie że nie ma jednego wyznaczonego miejsca, tylko przez całą długość jak idziecie możecie wybrać <laughs> swój spot, zejść, pokąpać się. My tak zrobiliśmy, dużo miejsc parkingowych, są sklepy, kawiarnie. Wjeżdżamy do Sirmione. Takie cacka podczas spaceru można zobaczyć. Idziemy do Sirmione i patrzcie, jaki ładny złoty samochód. Idziemy dalej. I wchodzimy do starego miasta. Już po zachodzie słońca, ale jeszcze można popodziwiać widoki. Tu jakaś para się jeszcze kąpie. No ładnie to wszystko. Naprawdę ładnie.
Sirmione, miejsce, gdzie można zjeść naprawdę romantyczną kolację pięknym widokiem. Właśnie spójrzcie, restaurację nad samym jeziorem i taki widok. Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.